Sześć drużyn wzięło udział w halowych mistrzostwach gminy Bełchatów w piłce nożnej dziewcząt. W turnieju wystartowały piłkarki z Dobrzelowa, Łękawy, Domiechowic, Dobiecina, Kurnosa i Janowa. Mecze rozgrywane były systemem każdy z każdym. Poszczególne pojedynki trwały 8 minut. Najlepiej punktującą drużyną okazał się zespół z Domiechowic. Po zwycięstwie 2-0 nad Dobiecinem, bezbramkowym remisem z Dobrzelowem, jednobramkowej przegranej z Łękawą i wygranej z Janowem 1-0 przyszedł mecz decydujący o losach zwycięstwa w całym turnieju. Naprzeciwko dziewcząt z Domiechowic stanęła drużyna z Kurnosa, również zachowująca szansę na pierwsze miejsce. Ale tego dnia znakomicie dysponowana była Ewa Sokołowska, która rywalkom zaaplikowała gorzką pigułkę, strzelając aż 3 bramki. To był mecz trzymający w napięciu do ostatniej minuty, a emocje na boisku udzielały się też kibicom.
Chciałem pogratulować wszystkim zespołom, dziewczynom zaangażowania, występu, a zwłaszcza chciałem pogratulować no, zwycięzcy Domiechowicom, które no, w ostatnim meczu pokazały naprawdę klasę. Życzę, żeby w następnym turnieju miały trudniejsze zadanie i żebyście z Domiechowicami powalczyły.
A w klasyfikacji końcowej turnieju na pierwszym miejscu z 10 punktami uplasowały się właśnie Domiechowice. Miejsce drugie zajęła Łękawa, trzecie Kurnos, na czwartej pozycji Dobrzelów z 7 punktami, dalej Janów i Dobiecin.
Ewa, gratuluję występu. Twoje trzy wspaniałe bramki w tym ostatnim meczu były naprawdę przepięknej urody i dały wam zwycięstwo.
Tak, właśnie. <laughs>
Jak ci się dzisiaj grało?
Dobrze. Dzisiaj na początku zdobyliśmy, wygraliśmy, później remis, a później przegraliśmy, a teraz wygraliśmy.
Czyli tak naprawdę do samego końca nie było wiadomo, kto wygra ten turniej. Te twoje trzy bramki dzisiaj dużo wam dały, dużo pomogły.
Tak, dokładnie.
Mhm. Z którą drużyną miałaś największe kłopoty?
Wydaje mi się, że z tą, którą przegraliśmy. Nie pamiętam, która to była drużyna.
Podpowiadamy, to były dziewczyny z Łękawy. One też miały wielki apetyt na wygraną, ale tym razem się nie udało.
Ja pasję mam jako muzykę i piłka nożna też bardzo lubię grać oraz siatkówka.
Dzisiaj niewiele wam brakowało, żeby wygrać w tym turnieju. Czego zabrakło? Co poszło nie tak?
Myślę, że takiej odwagi, takiej pewności siebie.
Mhm. A z którą drużyną miałyście największy kłopot?
Z Janowem przegraliśmy 1-0, ale także Kurnos był bardzo dobry.
Mhm. A wygrały Domiechowice. To zaskoczenie dla was, czy nie?
Nie.
I co, za rok w następnych turniejach chyba postaracie się odebrać im tą pałeczkę.
No, mamy nadzieję, że się uda.
Trzymamy kciuki za dobre wyniki wszystkich drużyn, a te biorą się również z solidnych treningów pod okiem fachowców. Choć jak przekonuje Dawid Ciupiński, oprócz wyszkolenia potrzeba też trochę szczęścia.
Na lekcjach wychowania fizycznego nie ma takich typowych treningów. Myślę, że na takim poziomie szkoły podstawowej, żeby takie podstawy były prowadzone na lekcji. Prowadzenie piłki, przyjęcie, uderzenie, no później wyselekcjonowanie tych najzdolniejszych uczniów danej szkoły, no i później samo ustawienie, podpowiadanie.
No i nieraz trochę szczęścia też jest potrzeba, bo wiadomo, no mówię, te umiejętności techniczne nie są duże, więc no to szczęście też jest potrzebne.
Oprócz pamiątkowych dyplomów i pucharów uczestniczki otrzymały też piłki do gry. Z pewnością nowy sprzęt przyda się podczas treningów, a już w czwartek o zwycięstwo w turnieju grać będą chłopcy z gminnych szkół.